Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od dwunastu lat. Chiński biznes, wesołych świąt Wielkiej Nocy. Jest pora lunchu, miasto totalnie wymarłe, godzina dwunasta siedemdziesiąt jeden. Jesteśmy w dosyć ostrym lockdownie, bo codziennie sprawdzają nam testy, pozamykano parki, pozamykano wszelkie mm, miejsca publiczne. Widuje się tu i tam jedni z maseczkami, drudzy bez maseczek. Tutaj akurat małżeństwo szło bez maseczek, ale nie o tym chcę mówić. Chcę mówić o tym, że e, trochę o ekonomii. No stoi nam, a czyta telefon i jedzie samochodem. Niesamowite. To jest tak tutaj nagminne. No widzicie? Kompletnie puste drogi. Kompletnie. E, W ekonomii, co się dzieje w ekonomii chińskiej? No, samochodówka stanęła całkowicie. Podają większość fabryk, które znajduje się w okolicach Szanghaju, Xi'an i południowych Chin praktycznie nie mają pracowników. Xi'an, duże miasto na zachodzie Chin, również wprowadziło kwarantannę, taką prewencyjną kwarantannę, stąd też niesamowicie jak pusto, niesamowicie. Wprowadzili kwarantannę prewencyjną, a znowu tam, tam jest cały przemysł mikroprocesorowy dla samochodówki. Stąd też samochodówka nam na pewno będzie stała, także dosyć ciekawe informacje. Export, export chiński wzrósł, ale to chyba jest spowodowane zapotrzebowaniem w centralnej Europie, w ogóle w Europie i w Ameryce, ze względu na to, że tamtejsze gospodarki jeszcze się nie podniosły po kowidzie. Stąd też podstawowe rzeczy są eksportowane i jest duży ruch. Startup chiński Faraday Future, który miał budować samochód elektryczny w Ameryce, zaczynają być dyrektorzy tej chińskiej firmy powoli oskarżani o malwersację. Coś podobna sytuacja jak była z Luckin z Coffee, z firmą kawiarnianą, weszli na giełdę amerykańską, później się okazało, że były jakieś malwersacje, nadużycia i były jakieś tam kłopoty związane z finansami. No Faraday jeszcze nie wyprodukował żadnego samochodu, wszystko to są, wszystko to są, jakby to powiedzieć, projekty, pierwsze projekty tylko demonstracyjne. J P Morgan cofnął całą swoją obsługę z Chin ze względu na to, że rynek się troszeczkę spowolnił tutaj. Co ciekawe, J P Morgan będzie wchodził w partnerstwo z I C B C. Duży, potężny fundusz REIT, to jest Real Estate Reinvestment Fund, czyli będą szli w reinwestycje. Uj, ale patrzcie, widzieliście jak wymusił? Niesamowicie. No tak jeżdżą tutaj, tak jeżdżą. Trzeba mieć oczy dookoła głowy. E, inwestycje w, w ten sposób chyba tylko chcą pchnąć tą gospodarkę, nie tyle globalną, co i też chińską, przez inwestycje w, w deweloperkę, w deweloperkę, ale komercyjną deweloperkę, czyli fabryki, biura, wszelkiego rodzaju przestrzeń handlową, czy też Mm, magazyny. Magazyny to jest ogromny biznes. Teraz widzę, wszędzie wszyscy budują magazyny. Jak jeden magazyny budują. E, także to jest, wydaje się być najfajniejszą rzeczą. No, magazynowanie wszystkiego teraz jest modne. Żywności, e, materiałów podstawowych do produkcji, do budowy i tak dalej. E, główne surowce podstawowe, jak stal, miedź mm, i produkty chemiczne, ceny powolutku, powolutku idą w górę. Bardzo, bardzo powoli. Są e, blokowane przez operacje na giełdach e, globalnych, jak i również na, na giełdach chińskich, żeby zapobiec tej potężnej inflacji, która szaleje na całym świecie. No słuchajcie, to ile to tam wpompowano w gospodarki? Ponad dwieście trylionów e, dodatkowych e, fiat e, pieniędzy, które w gruncie rzeczy nie mają pokrycia. Trzeba było jakoś pokryć te wszystkie nadużycia w deweloperce w dwa tysiące ósmym roku, które się wydarzyły w Ameryce, później kryzys finansowy, no i wszystkie wojny, no wszystkie wojny. No wojny to są produkcja, produkcja bez R O I, czyli bez zwrotu na inwestycjach, to się tylko zamienia pracę człowieka w wybuch, w gruz i w łzy. I to jest właśnie tragedia wojny. Nie buduje się, a niszczy się. No zobaczymy, co będzie dalej. E, także surowce, surowce naturalne. Ja zdecydowałem się trochę późno wejść w miedź. Podejrzewam, że wciąż się podwoi. Myślałem o tym, że było pięć tysięcy. Wydawało mi się, że jest drogo. Teraz jest dziesięć tysięcy za tonę i wydaje mi się, że jest tanio. Także <laughs> śmieszna, e, śmieszna sytuacja, tutaj się, co tutaj się dzieje. E, logistyka została mocno ukulawiona w Chinach z powodu właśnie tych e, lockdownów i, i, i wszystkich tych e, związanych przez rząd e, lokalnych obostrzeń. E, samochody z zewnątrz prowincji nie mogą wjeżdżać do prowincji, są blokowane, stąd też e, pod, e, na wjazdach i wyjazdach z au-, z autostrad są gigantyczne korki na, na tych takich e, miejscach wypoczynku. Są raporty, że nawet niektórzy kierowcy po tydzień koczują tam, zanim ich wypuszczą. Raz, że ich sprawdzają, testują, plus zawartość cargo. Dwa, że no, nie chcą wpuszczać do prowincji. Zamknięto nam metro w Suzhou i zamknięto koleje szybkiej, szybkie koleje. Także nie śmiga to nic przez Suzhou, ani przez Szanghaj. No zresztą Szanghaj wciąż jest e, w lockdownie ostrym. Mają coś poluzować, ale powolutku to będzie się działo. E, Co następnego w gospodarce? E, Import żywności w Chinach wzrósł. No, potrzebna jest żywność, to jest potężny kraj. Nie produkują aż tak dużo, żeby siebie zabezpieczyć, stąd ta żywność cały czas płynie statkami. Tej żywności jest dużo. Co ciekawe, patrzyłem ostatnio na Taobao, jest dużo polskiego mleka. Jest bardzo dużo polskiego mleka, bo można teraz rozmawiać z dostawcami, jakie mają zapasy na, jakie zapasy mają na magazynie, więc mówią, że mają tego mleka dużo, także polskie mleko, zresztą polskie mleko wydaje się zdobywać rynki. Widzę je coraz więcej po małych sklepach, nie po wsiach, ale w mieście, po małych sklepach i po kawiarniach. Po kawiarniach również bardzo szanują polskie mleko, gdyż nadaje się fantastycznie do robienia piany, do robienia cappuccino, latte. Rozmawiałem z kawiarką ostatnio która ma e, cztery kawiarnie tutaj niedaleko moich magazynów, niby na wsi, ale to wciąż miasto, no to mówiła właśnie, że mleko jest bardzo tanie, bo wychodzi coś, e, jak się kupuje trzy skrzynki, to wychodzi coś siedem juanów, czyli dolar zero pięć. A przed nami nowa stacja metra, metra na ukończeniu. To jest następna stacja metra, która będzie, która przekracza kanał, który mamy po prawej stronie, a która łączy stację kolejową po lewej. Stąd też e, rozwija się ta infrastruktura niemożebnie. Bardzo szybko wykorzystują ten okres tutaj, żeby pakować infrastrukturę. No, to jest chyba jedyna szansa, jedyna mądra rzecz, którą można było zrobić podczas tego okresu plagi, to zainwestować w in-, infrastrukturę. A co będzie dalej, no to zobaczymy. To jest, to był dobry ruch ich infrastruktur. Statki są wszystkie zablokowane, rzeczne. Widziałem, że policja ściąga właśnie te statki, te, te, te barki z, z, z kanałów i sprawdzają je i testują również ludzi, bo to są często całe rodziny mieszkają na tych barkach, które chodzą w, gó-, w górę i w dół od Pekinu do, na południe do Guangdongu po tych wszystkich kanałach. To jest interesujące. Przed nami Straż Miejska. Straż Miejska to taki urban management, to jeżdżą to takie samochody, takie stare Buicki, ale widać, że jest ich coraz więcej, bo e, zaczynają, o właśnie ten przede mną tutaj, bo widzę, że obserwuję, jak e, zaczynają powoli pilnować porządku, czy to na ulicach, czy to parkingów, czy to jakichś tam śmieci wywalonych bez sensu, czy to jakaś e, gos-, budowa, która nie jest zadbana dobrze, to widzę, że pojawiają się oni w tych mundurach i tam, nie wiem, czy kleją kary, ale na pewno jakoś e, reagują. Co jeszcze ciekawego w Chinach, co jeszcze ciekawego w Chinach się dzieje? Wczoraj przeglądałem informacje dotyczące giełdy papierów wartościowych w Chinach po, po, po w gruncie rzeczy po dosyć dużym spadku notowań giełdowych przez ostatni miesiąc. Teraz wyrównała się z takim swoistym plateau i giełda się ani nie rusza ani w dół, ani w górę. Ludzie czekają, po prostu ludzie czekają. Też nie wydają pieniędzy, stąd też wydaje się to być logiczne. Poza tym się sparzyli. Sparzyli się sześć lat temu, sparzyli się trzy lata temu. Także już nie widzimy małych pieniędzy, drobnych ciułaczy inwestorów, to są głównie duże firmy, duże inwestycje i coraz więcej jest funduszów wybalansowanego ryzyka, wchodzących zarówno z zachodu, jak i wewnętrznych, chińskich, które stają się coraz większe, coraz potężniejsze, coraz prężniejsze. Zwroty są niesamowite. Koleżanka miała zainwestowany w taki fundusz wybalansowanego ryzyka chiński, no to miała zwrot roczny trzydzieści procent. trzydzieści procent. Ja już dawno wyszedłem z akcji, stąd też e, przeszło mi e, zainteresowanie i, i chęci inwestowania w akcje. Jestem bardziej inwestorem, który inwestuje w cash flow, czy ewentualnie w jakieś e, aktywa, pasywa, nie wiem, jak to się po polsku mówi, assets, które można dotknąć. E, Pamiętam, byłem jeszcze na, na jednym z, z ceremonii zamknięcia roku szkolnego w Yale i Warren Buffett, Buffett mówił, jak inwestuj tylko w to, co możesz dotknąć, co znasz, albo co wiesz, jak jest robione, albo znasz genezę produktu, albo używasz produkt. Jeśli nie znasz czegoś, nie znasz produktu, nie możesz dotknąć, nie znasz e, sytuacji z produktem, nie inwestuj. Stąd też bardzo ciekawe, bardzo mądrze powiedział. Podjadę tutaj zobaczyć, gdzie mają budować, albo zaczęli budować. O, tu zaczęli, proszę bardzo. Widzieliście, ile, ile koparek? Wow, ile koparek. Ciekawostką jest, że na kontrakty rządowe tylko nowe koparki mogą wchodzić z zero godzin. A, to jest właśnie, a propos koparek, właśnie za, zaraportowały największe firmy produkujące koparki, tego wszystkie, wszystkie maszyny do budowy, że spadła sprzedaż wewnętrzna o siedemdziesiąt procent w zeszłym miesiącu. Raz, że plaga, a dwa, no deweloperka. Deweloperka siadła dosyć ostro. Myślę, że czekają, po prostu czekają, aż się to wszystko rozwinie, aż te wszystkie e, zamieszania związane z Evergrande i tymi innymi większymi. Ci duzi deweloperzy, Wanka, Wanda, oni wciąż produkują, to znaczy produkują, budują wciąż te mieszkania, budują wciąż na prawo i na lewo, także nie ma e, większych problemów. Pojadę i zobaczymy, czy ta fabryka już jest gotowa. Stąd też nie widać, nie widać u tych dużych deweloperów, którzy są dosyć tacy logiczni. Ciekawostką jest, że chińskie firmy, jak i również wielu moich znajomych, którzy na przykład produkują, osiągają potężne sukcesy w produkcji. Jeden producent zabawek z drewna, widzieliście już go kiedyś na moim poście, nagle wszedł w, w żywność dla kotów, w zabawki dla kotów, ostatnio produkuje suplementy diety. Według mnie oni tutaj w Chinach, przynajmniej Chińczycy, nie mają za bardzo takiego celu, ani nie potrafią podążać do przodu w rozwijaniu tego, co już mają, co jest dobre. Zawsze jakoś, e, używając kolokwialnego języka, zepsują to, gdyż dywersyfikują swoje inwestycje, całkowicie odsuwając się od głównego, e, głównego nurtu ich własnych inwestycji, od których zaczęli swoje fortuny. Także to jest zdziwienie. Evergrande też zrobił też coś podobnego. Zaczęli inwestować w elektryczne samochody, w kina, w mikroprocesory, w sieć restauracji. Także to dywersyfikacja, która była nieoparta na, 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 na głównym celu operacyjnym, czy na głównej kompetencji operacyjnej tej firmy, czyli deweloperce. Stąd też takie lekkie zdziwienie. Tutaj niedaleko jest Evergrande, wybudował taki Luna Park dosyć duży, który, który przedstawia, albo inaczej, który jest wierną kopią Szanghaju. Ten Luna Park miał być odwiedzany przez rzesze ludzi. I tak, tak się zastanawiam i pukałem się sobie, sam sobie w głowę, po co budować Szanghaj, kopię Szanghaju siedemdziesiąt kilometrów od Szanghaju. No ale Jest takie powiedzenie chyba, kto, kto bogatemu zabroni, no nie? Ale to jest takie bez sensu trochę marnowe, marnotrawienie pieniędzy. Oni mając pieniądze, nie, nie bardzo wiedzą, co z tymi pieniędzmi zrobić. Zresztą jest powiedzenie w języku chińskim. Pierwsza generacja zarabia pieniądze, druga je wydaje, a trzecia generacja je trwoni. O proszę, tutaj wyburzyli fabrykę, jest gotowa i ziemia została sprzedana, także tutaj będzie coś budowane, nie wiem właśnie kiedy, a tutaj zaraz zobaczymy, czy Pfizer zaczął coś budować, bo tutaj wyburzyli tą fabrykę na zero. Tam widziałem te... O nie, wykopana jest pod fundamenty. Proszę bardzo, jak popatrzymy, ja spróbuję to podlinkować, tą fabrykę. No jest gotowa pod produkcję, a tam dalej jest e, półukończona. Nie, to jest ta druga fabryka, tam jest ukończona ta fabryka. O właśnie, zaraz tam podjadę. Podjadę, dam radę podjechać. Mam nadzieję, że dam radę podjechać. Ciężarówki zielone stoją, takie, to są najgorsi kierowcy, najbardziej niebezpieczni tutaj. W Chinach jeżdżą jak wariaci. O, jest produkcja, ale ciekawe, czy mnie wpuszczą. Masę tych, masę tych e, ciężarówek. Widzę często właśnie te ciężarówki i często e, ciężarówki, e, one mają takie duże zielone z tyłu namalowane rejestracje. Nie wjadę chyba tam do tej budowy, tak. Także zablokowali tam. Mają te takie restauracje. O, zamknięta w ogóle droga jest. Ajajajaj, będę musiał odjechać do tyłu. Natomiast na rządowych, rządowe, rządowe inwestycje, <clears throat> dodatkowo do żółtych rejestracji, które widzicie na tych wywrotkach, to mają również jeszcze białe, rządowe. I często, często są to lokalne, municypalne oddziały budowlane wojskowe, woj, wojskowa, wojskowa budowlanka, także oni to budują właśnie. Nie wjadę tam do tej fabryki. Czyli tutaj jest ta ostatnia fabryka, którą widziałem, a tam już kończą tą następną fabrykę, ale ją zamknęli. Mają robić, <clears throat> mają robić lekarstwa. Prawdopodobnie jest duże zapotrzebowanie, pojawia się na rynku chińskim. No, Chiny się raz, że z, zwesternizowały pod względem stylu życia, ale też zwesternizowały pod względem stylu zdrowia, czyli cukrzyca, bóle głowy, nadciśnienie, astma. Także to powolutku zaczyna dobi-, do, do, doganiać się cywilizacyjnie Chiny. Raz na pewno żywność, dwa styl życia, trzy stres. No, pojawiają się choroby cywilizacyjne, no i dodatki w żywności. Um, mnie, muszę przyznać, po trzynastu latach pojawiła się, zniknęła całkowicie alergia, ale w tej wiosny kicham. A nie kicham strasznie, tak żeby brać wszystkiego rodzaju antyalergiczne. Czerwone światło, przepraszam, nie chciałem pana wystraszyć. Ale już się powoli pojawia. A to, co przed nami, to jest zarząd dzielnicy tutaj. Tak wygląda ten budynek zarządu dzielnicy. Ta dzielnica to jest malutka dzielnica, sześćset siedemdziesiąt tysięcy mieszkańców, także nie ma dużo tutaj. No i tutaj mają następnie z boku taki jak gdyby park mikro, właśnie ta park, dla, skończyli budować ten park mikro mikroprzemysłowy, stąd też nowe biura powstaną, mają to odnowić w ogóle, bo tutaj też będzie powstawała strefa, to przed nami, tam jest właśnie strefa wolna od słowa, gdzie są nasze biura, też będzie powstawała, stąd też, o proszę, do budowy metra czy do budowy tuneli coś idzie. Ludzie tutaj pracują dzień w dzień, także nie ma zmiłuj, trzeba pracować, trzeba się rozwijać. Myślę, że tyle na tyle na dzisiaj. Mam na imię Jarek, to jest Chiński Biznes. Spróbuję ze względu na kwarantannę, bo to będzie trwała do piątego maja, mm, robić posty codziennie w miarę możliwości, bo jak będą nas wypuszczać, jak będziemy mieć siłę, żeby być wypuszczani na zewnątrz, no to będzie fajna sprawa. Przestrzegam Was przez, przed czytaniem i oglądaniem niepotrzebnie mediów, które w gruncie rzeczy przesadzają w przekazie informacji dotyczącym Chin, zarówno teraz, jak i dwa lata temu. Większość to jest zmanipulowana, także odstawcie sobie. Nawet, nawet YouTube ostatnio stał się taką tubą propagandy. To, co się pojawia na, na YouTubie, to jest raz, że to jest żenujące, a dwa, że to jest po prostu cenzurowane. Widzimy, widzimy siły na świecie, które zaczynają powoli zwalczać cenzurę, jak i wprowadzać coraz cięższą cenzurę. Widzę walka o przejęcie Twittera, widzę walka o założenie kagańca na Meta, czyli tak zwany Facebook, którego zresztą nie mam, nawet nie wiem, jak to się używa. Także zobaczymy, zobaczymy, co będzie dalej. Ciekawe czasy, obserwujmy i starajmy się nie budować naszej opinii na opiniach, starajmy się budować ją na faktach. Pozdrawiam Was mocno, życzę jeszcze raz fantastycznej wielkanocnej niedzieli. Mam na imię Jarek i tyle na tyle.